Cześć, witam na kolejnych zajęciach z naszego cyklu pod tytułem Zdrowy kręgosłup. To już nasza 7. edycja. Wracamy znowu do zamkniętego pomieszczenia niestety, ponieważ przygoda nam... Ponieważ na zewnątrz trochę gorsze warunki, gorsza pogoda. Przed nami dzisiaj tylko i wyłącznie ćwiczenia rozciągające, uelastyczniające i dzisiaj bierzemy sobie w obrót 4 obszary ciała. Będą to 3 duże powierzchnie, jeden mniejszy mięsień, jeden mniejszy obszar. Będą to mięśnie pleców, w szczególności mięsień najszerszy grzbietu, mięśnie pośladkowe, mięśnie piersiowe, mięśnie klatki piersiowej oraz czwarty mięsień, mięsień czworoboczny, a konkretnie jego część górna, zstępująca. Na te większe obszary będą dwa ćwiczenia, na ten jeden mniejszy tylko jedno, ale dosyć konkretne, więc myślę, że wystarczy. I tradycyjnie nie tracimy czasu, zaczynamy. Hop. I tak jak mówiłem, mamy pierwsze ćwiczenie uelastyczniające większy obszar ciała. Będzie to mięsień najszerszy grzbietu, mięsień plus minus rozpościera się w tym obszarze pleców. I to ćwiczenie polega na tym, że znajdujemy się w siadzie klęcznym i tutaj albo grzbiety stóp mogą być na podłodze, jeśli komuś jest zbyt ciężko, można zadrzeć stopy i wtedy starać się, aby pięty znajdowały się blisko pośladków. I z tej pozycji pochylamy się do przodu, zbliżamy klatkę piersiową w kierunku naszych ud, kolan. Staramy się, żeby pośladki cały czas były w bliskim kontakcie z piętami. Chowamy głowę między ręce i z tej pozycji staramy się jak najdalej sięgnąć dłońmi do przodu. I w tej pozycji zostaniemy sobie 60 sekund, kilka wdechów, wydechów. Znowu postaramy się pogłębić naszą pozycję. Także tu raczej dłuższa, spokojna praca z pogłębieniem zakresu ruchu. Przypominam, że na wydechu wykonujemy, staramy się pogłębić naszą pozycję. I sięgnąć jeszcze dalej palcami.
I gdy w tej pozycji spędzimy plus minus minutę, możemy wrócić mniej więcej do tej samej pozycji, natomiast ręce skierujemy
w jedną wybraną stronę. Czyli na początku niech to będzie strona prawa. Pamiętajcie, że jeśli w prawą stronę się skręcamy, to żeby lewy pośladek szczególnie cały czas był blisko pięty. I tu ponownie 60 sekund tej pozycji. Nieco mocniej rozciągniemy lewą stronę naszych pleców. Gdy to mamy za sobą, zróbmy jeszcze na drugą stronę.
Cały czas pośladki blisko. Sięgnij jak najdalej. I tu po raz kolejny 60 sekund pracuj z oddechem i staraj się jak najdalej sięgać palcami.
Jeszcze krótka wskazówka dla osób borykających się z problemami kolan, dolegliwościami szyi. Śmiało, żeby skrócić trochę nasz zakres ruchu, można sobie podłożyć coś miękkiego, wałek, poduszkę, koc pomiędzy pięty a pośladki. Natomiast pod głowę książkę, poduszkę, również coś, co zapewni nam podparcie dla czoła w trakcie, gdy będziemy starać się jak najdalej sięgnąć rękoma do przodu. Wtedy nie będziemy musieli utrzymywać głowy w powietrzu pomiędzy ramionami. I kolejne ćwiczenie dedykowane dla mięśnia najszerszego grzbietu. Będzie potrzebne nam małe podwyższenie, krzesło, stołek, gdzie łokcie. Jesteśmy w klęku mniej więcej pół metra, metr od naszego przedmiotu, tak żebyśmy mogli spokojnie sięgnąć do niego. Kładziemy oba łokcie, najlepiej jeśli byłyby one w niewielkiej odległości od siebie. Przedramiona wskazują nam sufit. I ważna rzecz, nie dążymy tutaj znowu do wyprostu w odcinku lędźwiowym kręgosłupa, tylko podwijamy miednicę i utrzymujemy delikatne napięcie mięśni brzucha, mięśni pośladkowych. Głowa będzie przedłużeniem kręgosłupa i z tej pozycji powoli schodzimy pośladkami w kierunku pięt. Jeśli czujesz wyraźne rozciągnięcie w okolicach pleców, zostań w tej pozycji i ponownie spokojnie pracuj z oddechem w ten sposób, aby wytrzymać w tej pozycji około 60 sekund. Pamiętaj o napięciu mięśni brzucha, żeby to nie była ta pozycja, tylko podwij miednicę. Od razu wyraźnie poczujesz rozciąganie tego obszaru. Ok, i przechodzimy do mięśni pośladkowych. Pierwsze ćwiczenie w siadzie. Jedną nogę kierujemy do boku naszego ciała za drugi pośladek. Kolano powinno mniej więcej wskazywać przód, patrząc z perspektywy naszego tułowia. I teraz druga noga ląduje za tą nogę. Hop. Staram się już nie skręcać do boku, tylko cały czas być skierowanym znowu do przodu. Obchodzimy od boku naszą pierwszą nogę, którą braliśmy do boku i staramy się przytulić naszą klatkę piersiową do kolana. I w tej pozycji powinniśmy mocno czuć rozciąganie w prawej nodze. I tu ponownie 60 sekund plus minus zostajemy w tej pozycji, popracujmy z oddechem i następnie przejdźmy do rozciągania drugiej nogi, czyli tym razem Ta noga, kolano wskazuje przód, drugą nogę tu i ponownie od boku tworzymy coś na wzór zawijańca. Hop. 60 sekund. Ok, i drugie ćwiczenie rozciągające mięśnie pośladkowe, nieco trudniejsze niż poprzednie, ale śmiało można wykonywać je w lżejszej, łatwiejszej pozycji. Zaczynamy od klęku w ten sposób. Jeśli chcemy zająć się prawą stroną, to prawą nogę wystawiamy do przodu i w tym momencie pięta prawej nogi jest blisko lewego kolana. Lewą ręką przytrzymaj sobie tutaj okolice stawu skokowego, druga ręka na podobnej wysokości i w tym momencie postaraj się lewą nogę delikatnie odsuwać do tyłu i równocześnie delikatnie zbliżyć wieść ją do wewnątrz. Tutaj docelowo chcielibyśmy uzyskać kąt pomiędzy łydką a udem 90 stopni, ale jeśli ktoś nie jest w stanie, śmiało może być ten kąt trochę mniejszy, bardziej ostry, ale docelowo przytrzymać ręką łydkę, goleń i wtedy kierować nogę do tyłu. Znowu nie prosto w odcinku lędźwiowym. Podwij miednicę pod siebie i w tej pozycji znowu pracuj z oddechem przez mniej więcej minutę. Możesz na wydechu pogłębiać swoją pozycję i iść w kierunku podłoża poprzez zbliżanie klatki piersiowej właśnie do podłoża. W tej pozycji również postaraj się nie odwijać miednicy w drugą stronę. Dociągnij kolec biodrowy, tak żeby oba kolce wskazywały przód i dopiero wtedy powoli obniżaj swoją pozycję. Grzbiet stopy możesz odłożyć spokojnie na podłogę. Dobrze, i mamy pierwsze ćwiczenie adresowane dla okolic naszej klatki piersiowej. To ćwiczenie możemy wykonywać w siadzie klęcznym, możemy również na stojąco, ale ze względu na obecne warunki i widoczność wykonam to w siadzie klęcznym. Bierzemy taśmę, ręcznik do obu dłoni. Zaczniemy sobie od tej pozycji, mniej więcej kąt 90 stopni pomiędzy przedramieniem a ramieniem, ramiona na wysokości barków. I tutaj zaczynamy od tego, aby powoli schodzić ramionami w dół, mniej więcej aż nasza taśma, ręcznik dotknie naszych barków.
I z powrotem do góry. Możemy się nawet wyciągnąć do góry, ręce wyprostować łokcie i ponownie do niższej pozycji. Hop. I znowu góra do wyprostu. I w ten sposób wykonajmy w jednej serii 12 powtórzeń i co najmniej dwie takie serie warto wykonać.
Tutaj znowu ważny aspekt dla tego ćwiczenia, aby nie puszczać mięśni brzucha, nie przeprostowywać kręgosłupa, napiąć mięśnie brzucha, podwinąć miednicę i dopiero z tej pozycji pracować w tym ćwiczeniu. Jeśli komuś jest zbyt ciężko, śmiało można chwycić taśmę szerzej, tudzież ręcznik i zacząć sobie na spokojnie z szerszym rozstawem ramion. Dobrze, i drugie ćwiczenie adresowane dla mięśni klatki piersiowej, dla mięśnia piersiowego większego, mniejszego. Potrzebujemy dwóch ścian zwróconych do siebie prostopadle. To, co musimy zrobić, to stanąć naprzeciwko tak zwanego kąta w odległości około pół metra, powiedzmy. Nasze ramiona lądują na dwie ściany i w tej pozycji unikamy znowu ułożenia, w którym nasz kręgosłup jest w pozycji wyprostnej. Podwijamy miednicę, napinamy mięśnie brzucha, głowa jest naprzeciwko kąta i z tej pozycji nie tylko klatką piersiową, ale całym ciałem staramy się zbliżyć w kierunku kąta. Częstym błędem tutaj jest to, iż idzie sama głowa, a nie o to tutaj chodzi. Również brzuch, klatka piersiowa i głowa jako jedna linia stara się przybliżyć w kierunku ściany. I tu ponownie pracujemy z oddechem. Na wydechu zbliżamy się i około 60 sekund w tej pozycji. Jeśli chcemy natomiast zadziałać na inny obszar naszych mięśni piersiowych, możemy ułożyć ręce delikatnie wyżej, ponad wysokość barków lub trochę niżej, tylko tutaj nie przesadźmy, żeby nie obciążać mocno naszych barków i ponownie nasze ciało idzie w kierunku ściany. Dobrze, i ostatnie ćwiczenie, tym razem przeznaczone już dla mniejszego obszaru ciała, jeśli mogę tak powiedzieć. Skupimy się na części górnej mięśnia czworobocznego, popularnie zwanego kapturem, mięsień, który lubi być przykurczony, jeśli dużą część dnia przebywamy w takiej pozycji i w naszym życiu dominuje stres. Także zróbmy coś z tym. Jeśli mamy na celu rozciągnięcie prawej strony, to prawa ręka ląduje pod pośladek, lewa ręka chwyta za głowę i powolnym ruchem ściągamy lewe ucho w kierunku barku.
Szukamy granicy ruchomości, naszego zakresu ruchu i tu w tej pozycji delikatnie możemy skręcić, zrotować głowę w kierunku przeciwnym i w tej pozycji ponownie zostaniemy sobie przez około 60 sekund i ponownie pracując z oddechem, tak aby delikatnie pogłębić tą pozycję.
Czyli tutaj mamy dwa komponenty ruchu.
Zaczynamy od skłonu bocznego w odcinku szyjnym, a następnie rotacja delikatna głowy w kierunku przeciwnym.
Dobrze, i to już wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że ktoś dotrwał do tego momentu filmiku. Dziękuję za uwagę i widzimy się w następnych zajęciach. Cześć, pa!